Witam, moi kochani, bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna się kłania. Kochani, dzisiaj bardzo serdecznie chciałam podziękować tym osobom, które wysłały do mnie przemiłe maile w podziękowaniu właśnie, że odnalazły kanał, który im bardzo odpowiada. Ja również bardzo Wam dziękuję. Pamiętajcie o tym, że są dwa kanały, Sunlight Tarot i Tarocistka Fortuna. Moi drodzy, jest mi niezmiernie miło i ja również witam nowe osoby na tym kanale i pragnę bardzo z całego serca podziękować. Dzisiaj, kochani, przesłanie magiczne oraz anielska odpowiedź. W tej chwili możecie pomyśleć sobie nad pytaniem i zapraszam do wysłuchania. Dobrze, magiczna odpowiedź. Magiczne przesłanie najpierw i później anielska odpowiedź. To też jest odpowiedź, magiczne przesłanie, moi drodzy, dla Was to jest wskazówka jak najbardziej. Nowe przedsięwzięcie, proszę bardzo. Uwierz w siebie i zacznij realizować pomysł na nowy biznes lub wykorzystaj nadarzającą się okazję kariery. Także tutaj, kochani, możliwe, że otwierają się przed Wami nowe ścieżki. Także, kochani, nowe przedsięwzięcie, może Ty poszukujesz odmiany albo poszukiwałeś odmiany w życiu na przykład zawodowym albo w życiu prywatnym i pragniesz na przykład tutaj założyć swoją jakąś działalność. To jest takie przesłanie, abyś uwierzył w siebie. I tutaj, moi drodzy, pomysły, które przychodzą Wam do Waszej głowy, do Waszej duszy, możesz im zaufać. Wkrótce otrzymasz propozycję nowej pracy, awansu lub inną szansę zawodową. Daj sobie czas na przemyślenie swoich zawodowych pragnień także, ponieważ niedługo będziesz mógł wybierać spośród kilku opcji. Pamiętajcie o tym, że to nowe przedsięwzięcie, moi drodzy, przyniesie sukces. Zacznij działać, by realizować się swoje zawodowe marzenia. Zapisz swoje pomysły na nowy biznes i działaj. Zaufaj również swoim odczuciom względem Twojego zawodu. W Twoim życiu zawodowym szykuje się zmiana na lepsze. W Twojej branży lub przedsiębiorstwie zachodzą pozytywne zmiany. Także tutaj jest coś nowego i bardzo piękne to przesłanie. I teraz, moi drodzy, pomyślcie sobie nad pytaniem, a ja Wam odpowiem, kochani, w formie anielskiej odpowiedzi.
Myślę, że wszyscy pomyśleli i mamy odpowiedź. Kochani, tutaj jest odpowiedź: poprawa zdrowia. Nie wiem, czy wszyscy sobie akurat tutaj utrafili, ale moi drodzy, pamiętajcie o tym, że zdrowie jest najważniejsze. Jeśli pomyśleliście o czymś innym, to pamiętajcie o tym, że będziecie mieć siły do tej nowej pracy, bo aniołowie chcą Ci przekazać, że zdrowie Twoje albo osoby, o której pytałaś czy pytałeś, niedługo ulegnie poprawie. Możesz poprosić o pomoc Archanioła Rafaela oraz swoje anioły stróże, by przyspieszyli proces uzdrawiania. Karta ta może również oznaczać, że w swoim życiu powinieneś podejmować więcej wyborów mających na uwadze Twoje zdrowie. Jeśli czujesz, że potrzebujesz oczyszczenia ze szkodliwych pokarmów lub innych substancji, <coughs> przepraszam, powinieneś skorzystać z tego przewodnictwa. Wyeliminowanie niektórych niezdrowych przyzwyczajeń sprawi, że poczujesz się znowu silny i w pełni zdrowy. Czyli tutaj, moi drodzy, jest magiczne przesłanie, nowe działanie, nowe przedsięwzięcie, ale także, kochani, aniołowie podpowiadają Wam o poprawie zdrowia. Także cóż może być lepszego? Będziecie mieć siłę na nowe działanie. Także bardzo dobra odpowiedź, bardzo dobre przesłanie magiczne dla Was dzisiaj, moi drodzy. Cieszę się, że wiele osób przypasował kanał do Waszych gustów. Są krótkie, rzetelne odpowiedzi, porady, wskazówki, uwagi. Także wiele osób tutaj mówi do mnie, otrzymuje takie sygnały, że kanał jest bardzo treściwy. Są fajne, krótkie przekazy, bo wiemy, że mamy mało czasu wszyscy w tym życiu zapracowanym i o to właśnie chodzi, żeby było krótko, zwięźle i na temat. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, moi drodzy, no i życzę poprawy zdrowia i działajcie, kochani, w nowych pracach. Życzę Wam awansu albo nowego biznesu. Pozdrawiam jeszcze raz, wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło, do usłyszenia.